Okej.
Przywódca klanu chce z tobą rozmawiać. Trzymaj swojego pupila w rui na krótkiej smyczy. Niech przejdzie rytuał, albo go uśpi.
Wiesz, co mu dolega? Czego potrzebuje?
Nic mu nie dolega. Idź po prostu pogadać z przywódcą klanu.
No okej. O kur...
Kiedyś zabierzemy się z tej skały i pokażemy Turianom, kto tu rządzi.
Oj, oj.
Raporty urdnotów są słabo szyfrowane. W zapiskach dowódcy zwiadowców widzę informacje o schwytanym salarianinie. Nie mam dostępu do miejscowych danych medycznych. Sugeruję rozmowę w sprawie problemu grunta z przywódcą klanu.
Stać. Musisz zaczekać, aż przywódca klanu cię wezwie. Jest na rozmowach.
Wiesz, co mówi tradycja. Urdnoci muszą zareagować. Twoje reformy napotkają opór. Ryzykujesz okazanie słabości w najważniejszym momencie.
Shepard.
Wystarczy? Z drogi.
Sze... <laughs> Z drogi. Shepard. Przyjacielu.
Nieźle wyglądasz jak na truchło, Shepard. Wiedziałem, że próżnia cię nie zatrzyma.
Wrex, widzę, że nieźle się ustawiłeś.
Nie siebie, wszystkich Krogan. Klan Urdnotów to tylko początek. Gdy skończę, znowu będziemy jednym ludem.
Porzuciłeś wiele tradycji, żeby osiągnąć cel. To niebezpieczne.
<laughs>
Zamknij się, Uvenk. Uczynię twój klan wielkim, czy mu się to podoba, czy nie.
No i fajnie. Fajnie wyjechać kogoś z dyni i mieć spokój.
No więc, Shepard, co tutaj robisz? Jak tam Normandia?
Zniszczona podczas ataku zbieraczy. Ja skończyłem w próżni.
No to nieźle wyglądasz. A, nie ma to jak zapasowy układ nerwowy.
Którego ludzie nie mają.
O, w takim razie musiało cię zaboleć. Ale stoisz tu teraz przede mną i masz nowy, potężny okręt. To mi przypomina dawne czasy. Wielkie spluwy, walka z nieznanym. Zacne dzieje.
Mhm.
Mam w załodze Kroganina. Choruje na coś, trzeba by go podleczyć.
Skąd jesteś, dzieciaku? Zniszczono twój klan, zanim poznałeś stawiane przed tobą wyzwania?
Nie mam klanu. Watażka Okir wyhodował mnie w zbiorniku z rodów Kredak, Moro, Shiadur.
Wymieniasz słynnych wodzów, ale jesteś dzieckiem probówki.
Jestem czystym kroganinem. Powinieneś mnie podziwiać.
Miano Okir jest bardzo stare i bardzo znienawidzone.
Nie żyję.
Pewnie jesteś z Shepardem. Musiał zginąć.
Grunt musi wrócić do formy. Co mu dolega?
Nic. Wchodzi w dorosłość.
Zaraz, dojrzewa?
Nie interesuje mnie, jak to nazywają obcy. U Krogan to rytuał przejścia.
To już przesada. Twój klan może rządzić, ale to coś nie jest kroganinem.
Idiota. Więc jak, Gruncie? Chcesz stanąć wśród urdnotów?
Wybór należy do niego.
Mam to we krwi. Po to powstałem.
Brawo. Pomów z szamanem, znajdziesz go w drugim poziomie. Pokaż się z dobrej strony, a skieruję cię na właściwą ścieżkę. Powodzenia, Shepard. Ile to już razy pakowałeś się w kłopoty dla swojej załogi, hmm?
Oj, no nie wiesz ile razy.
Muszę iść. Obgadamy to innym razem.
Uważaj na siebie, Shepard. Tuczanka nie jest tak bezpieczna jak Feros czy Ilos.
Tędy się idzie na drugi poziom, nie? Nie, tu się wraca. Akurat wracać to ja jeszcze nie chcę. Ej.
Widziałeś na ekstranecie program o Cytadeli?
Te bzdury namieszają ci we łbie. Lepiej idź na polowanie.
Rozedrę cię na sztuki! Zapominasz się, Gatatogu Uwenku. Rytuały urdnotów są najważniejsze.
Skąd wiadomo, że nie będą dla niego wyzwaniem? Nie jest naturalny. Rytualne bestie mogą go zignorować niczym kawał plastiku.
Wyczują krew niezależnie od tego, z jakiego łona pochodzi. Twoje szczekanie ci nic nie pomoże.
Sam będę za siebie mówił.
To ten pomiot z probówki? Wygląda bardzo realistycznie. Pachnie też właściwie. Twoje protesty brzmią pusto, Uwenku.
Urdnot Wrex zezwolił nam na ubieganie się o przyjęcie Grunta do klanu.
Pozwolenie. Hm, to wystarczy, choć brak w tym ducha.
Jeśli to coś chce wziąć udział w rytuale, to korzystam z prawa sprzeciwu. Mój krant stanie przeciwko niemu. On nie ma nikogo.
Uwęg nadużywa mej cierpliwości, ale ma rację. Gruncie, gdzie twój krant? Sojusznicy gotowi dla ciebie zabijać i ginąć.
Występujemy wraz z Gruntem jako jego towarzysze.
Choć to nie to samo. Obcy mają prawo do tak uproszczonej interpretacji.
Obcy nie rozumieją siły. Prawdziwi kroganie są ze mną. Grunt to jedno wielkie kłamstwo.
Chcesz się sprzeciwić woli szamana i przeszkodzić Gruntowi?
Oni mi się nie sprzeciwili. Jedynie wzbudzili mój gniew. Tak jak i cała ta sytuacja. Nie podjąłem jeszcze decyzji.
Jeśli wejdziesz nam w drogę, rzucę twój mały móżdżek padlinożercom na pożarcie.
Ha! Lubię tego człowieka. Rozumie tradycję lepiej niż niektórzy z naszych.
Nie możesz zdecydować na jego korzyść, szamanie. Co się stanie z krogańską tradycją, gdy zanieczyścisz rytuał?
Ty... Jak śmiesz? Byłem wojownikiem jeszcze zanim narodziła się twoja matka. Przemawiam w imieniu wieków. Ja decyduję, kto jest godzien. Koniec dyskusji.
Mogę się temu inaczej sprzeciwić.
Sprowokowałeś ich. To mi wystarczy, aby cię polubić. Oni są teraz twoim problemem.
Jesteśmy gotowi. Do dzieła!
Znakomicie.
On nas gdzieś prowadzi, pewnie chce nas zamknąć w piwnicy. Jak ten Friedrich, czy jak on tam się nazywał. Będzie jak nas gwałci. Dobra, to już było głupie. Do piwnicy jedziemy, widzicie? Dobra, no, dobra, nieważne. I co? Wybór drużyny pewnie znowu, no. Mm. A że też nie miałem za dużo tego. I co z tym rytuałem, szefie?
To najnowsza blizna Tuchanki. Ostatnie miasto na powierzchni, które padło podczas rebelii. Ten kamień stał w samym jego sercu. Przetrwał wojny i upływ wieków. Trwa niczym kroganie. Jeśli pragniesz dołączyć do klanu Urdnotów, musisz kontemplować kamień i jego wyzwania.
Co się stanie?
Któż może to wiedzieć? Musisz się dostosować. Przetrwać niezależnie od sytuacji.
Jak każdy prawdziwy
Kroganin.
Okej, to ja tu robię cięcie.